Wybory Paytona Hobarta. Amerykański serial produkcji Netflixa, o którym zrobiło się głośno, naprawdę głośno w ten jakże kolorowy i zwracający uwagę sposób. Do tego serial, w recenzjach którego najczęściej powtarzającym się słowem jest przymiotnik dziwny. Czy warto obejrzeć Wybory Paytona Hobarta? Dziwna historia. Fabuła jest dziwna i raczej nie można jej traktować całkowicie serio. Obserwujemy wybory do samorządu szkolnego, jednak potraktowane w nieco wyolbrzymiony i przerysowany sposób. Można mieć wrażenie, że obserwujemy prawdziwe potyczki polityczne, co najmniej o fotel prezydenta. Takie, w których każdy ruch i wypowiedź ma znaczenie i musi być przemyślane i zaplanowane 5 lat do przodu. Gdzie mnóstwo jest ciosów poniżej pasa, udawanych sojuszy i zagrań, które mają na celu tylko i wyłącznie zdobycie kolejnych głosów. Stanowczo serial dla tych, którzy lubią duże dawki absurdu i groteski. Ale oprócz tego metaforycznego ujęcia sposobu funkcjonowania naszego współczesnego społeczeństwa, mamy jeszcze wiele innych elementów. Są tutaj wątki LGBT+, depresje, choroby, samobójstwa, a nawet zastępczy zespół Munchhausena. Niektóre z tych motywów były szalenie ciekawe, ale niestety potraktowane po macoszemu i zbyt szybko urwane. Fani musicalu również odnajdą tutaj pewne smaczki, chociażby to, że główną rolę gra Ben Platt, czyli nasz Evan Hansen, i będzie można usłyszeć kilka utworów w jego wykonaniu. Niektórzy nazywają ten serial musicalem, czy też serialem muzycznym. Dla mnie jest to zbyt duże słowo, ponieważ w całym pierwszym sezonie słyszymy jakieś 2 czy 3 piosenki. Dziwne postacie. Każda obecna w tej historii postać jest jakaś wyjątkowa, oryginalna, nietypowa. Jedna z nich jest nawet wykreowana na podstawie faktów. Po pierwsze, reprezentacja. Oglądając ten serial można by odnieść wrażenie, że nie ma tutaj ani jednej heteroseksualnej postaci. Wątki LGBT+ są tutaj więc rozwinięte do granic możliwości i traktowane są jako naturalny element życia każdego człowieka lub też jako powód i motyw do tego, żeby przeciągnąć na swoją stronę kolejnych wyborców niezdecydowanych. W podobny sposób prezentowane są reprezentacje osób o różnym pochodzeniu, kolorze skóry, religii czy z niepełnosprawnościami. Dwa, jest dość duża szansa, że żadnej z tych postaci nie polubicie, bo każda z osób kłamie na prawo i lewo, ciągle tylko liczy zyski i manipuluje wyborcami, grając na ich emocjach. Patrzymy, oglądamy i nie wiemy, czy możemy kogoś polubić, z kimś sympatyzować, czy w ogóle możemy komuś zaufać, bo mamy wrażenie, że tutaj każda łza może być wyreżyserowana. Fałsz na fałszu fałszem pogania. Dziwne kadry. Za produkcję serialu odpowiada Ryan Murphy i to widać. Pierwsze, co rzuci nam się w oczy, gdy rozpoczniemy seans, to ostre, wyraziste barwy, oparte głównie na tetradzie kolorystycznej i na czterech podstawowych kolorach. Do tego przeważają tu kadry centralne, również te po przekątnej, dużo kompozycji zamkniętej i niemal w każdym ujęciu można doszukiwać się symetrii. Tutaj też nie jestem pewna, czy słowo doszukiwać się jest właściwe, ponieważ w zasadzie nie trzeba jej szukać. Jest ona nam rzucana w twarz. Serio, symetria jest.
Wszędzie. Taki sposób filmowania nadaje całości odpowiedni klimat i estetykę i podejrzewam, że nawet jeżeli nie wciągniecie się w ten serial fabularnie, to samo patrzenie na to, jak został nakręcony, może być bardzo ciekawym doświadczeniem. Dajcie znać, czy wybory Paytona Hobarta jeszcze przed wami, czy też już możecie podzielić się w komentarzu waszymi wrażeniami. Pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, zasubskrybować i podesłać ten materiał swoim znajomym, a potem możecie przeskoczyć do kolejnych filmów i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa!